Czytelnicy wspominają Piotra Pytlakowskiego. Niezwykły człowiek. Łazarewicz opisał Pytlakowskiego jako człowieka wielkiej uczciwości i wielkiego serca. Wiadomością o śmierci dziennikarza podzielił się w mediach społecznościowych. Komentarze pod jego wpisem szybko zaczęły wypełniać wyrazy uznania dla twórczości zmarłego. Wielki autorytet. Cholernie smutny ten ostatni dzień roku, napisał Janusz Schwertner z Onetu. Walczył do końca. Jeszcze w październiku, ciężko chory, w Krakowie odbierał nagrodę Długosza za Strefę Niepamięci. Niezwykły człowiek, napisał były dyrektor Instytutu Książki Grzegorz Gauden. Nie żyje Piotr Pytlakowski. Wspaniały dziennikarz, autorytet, legenda. Smutne to zakończenie roku, napisał z kolei w mediach społecznościowych Mateusz Baczyński. Nie żyje Piotr Pytlakowski. Dziennikarz od lat związany był z polityką. Piotr Pytlakowski od lat związany był z tygodnikiem Polityka, ale publikował także w Gazecie Wyborczej, Życiu Warszawy i Życiu. Specjalizował się w tematyce kryminalnej, na łamach dzienników i tygodników opisywał największe grupy przestępcze w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został laureatem nagrody Grand Press w kategorii Dziennikarstwo śledcze. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku otrzymał dwadzieścia siedem nagrodę imienia Jana Długosza za książkę Strefa Niepamięci. Pytlakowski był współtwórcą jedenaście odcinkowego serialu dokumentalnego Alfabet Mafii dwa tysiące czwarty rok i autorem scenariuszy do seriali Odwróceni dwa tysiące siódmy rok i Świadek Koronny dwa tysiące siódmy rok. W dwa tysiące dziesiątym roku wyreżyserował dokumentalny film fabularyzowany Wszystkie ręce umyte. Sprawa Barbary Blajdy i Ścigany. Pochodził z dziennikarskiej rodziny. Jego matka Sabina z domu Wiernik i ojciec Jerzy byli związani z Polskim Radiem. W ten sposób Piotr Pytlakowski po raz pierwszy zetknął się z mediami w Teatrze Polskiego Radia jako specjalista od efektów akustycznych. Potem, chcąc dostać się na studia dziennikarskie, zaczął pracę w radiowej Trójce. Marek z L W S, K S Info.